Każdy, jeśli chce się rozwijać i planować, jak będzie wyglądać przyszłość nasza, powinien wiedzieć, w którą stronę chce zmierzać. Strategia rozwoju gminy jest dla mnie dokumentem w teorii najważniejszym. On powinien wyznaczać nam cele i wpływać na wszystkie inne dokumenty. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że strategia jest dokumentem bardzo przekonsultowanym.
Dzień dobry Państwu, Szymon Urban, Instrukcja obsługi Niepołomic. Dziś będziemy rozmawiać z Wojciechem Biernatem, dyrektorem Wydziału Rozwoju, Planowania Przestrzennego i Nieruchomości Niepołomickiego Magistratu. A rozmawiać będziemy o przygotowywanej w tym momencie strategii rozwoju miasta i gminy Niepołomice do roku 2035. Dlaczego o tym mówimy? Bo to ważne, bo ten dokument jest ważny dla każdego z nas, bez względu na to, że jego horyzont czasowy jest bardzo długi, tak się przynajmniej wydaje. Do 35 roku przecież jest jeszcze nie wiadomo ile czasu, ale to, co się teraz w tym dokumencie znajdzie, będzie wpływało na to, jak wyglądać będzie miasto i gmina Niepołomice w najbliższych latach i jak w związku z tym będzie nam się tutaj wszystkim żyło. Zapraszam do wysłuchania rozmowy, mnóstwo ciekawych wątków. Widzimy się z Wojciechem za 2 sekundy. Drodzy Państwo, Wojciech Biernat, dyrektor Wydziału Rozwoju, Planowania Przestrzennego i Nieruchomości. Zgadza się?
Tak.
Póki co się zgadza, tak? Cześć, dzień dobry. Rozmawiamy w kontekście strategii, właściwie w kontekście przygotowywania strategii, dokumentu, który potencjalnie ma wyznaczać kierunek rozwoju miasta do 2035 roku. Dobrze rozumiem?
Tak, miasta i gminy z perspektywy 2035 roku.
Dobrze, tylko że taki dokument, który jest strategią, to nie jest dokument, który ktoś tam sobie wymyślił, że go będziemy mieli, bo fajnie go mieć. Z czego to wynika, że miasto powinno mieć strategię?
Znaczy jest już od 2 lat takie uregulowanie prawne, że gminy mogą mieć strategię, bo wcześniej wszystkie strategie, które były, to były jakby dobrą praktyką robienia. Natomiast rzeczywiście teraz już to jest w przepisach. Natomiast odpowiadając na pytanie, dlaczego warto mieć strategię, każdy, jeśli chce się rozwijać i planować, jak będzie wyglądać przyszłość nasza, powinien wiedzieć, w którą stronę chce zmierzać, i w szczególności jak wyglądać w danej okresie czasowym, no i jak dążyć do tego, żeby te cele osiągnąć. Strategia ma nam pokazać, jak my chcemy wyglądać w 2035, a do tego wypracować jakieś mechanizmy, jak to osiągnąć.
No ale to nie pierwsza strategia w historii miasta, prawda?
Nie, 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 to już jest tak naprawdę trzecia strategia. Pierwsza była robiona około 2000 roku, następnie w 2011 roku zrobiliśmy strategię już taką dużą, przy dużym zaangażowaniu społeczności lokalnej. No i ona tak naprawdę jest z drobną aktualizacją 2 lata temu, w tym roku upływa jej koniec. To była taka strategia bardzo bardziej zadaniowa niż teraz chcemy podejść do tej nowej. Natomiast z drugiej strony dobrze nam idzie realizacja tej strategii. Jak przeprowadzaliśmy ostatni jej monitoring, to ponad 80% zadań jest już zrealizowanych bądź w trakcie realizacji. Przy czym trzeba zaznaczyć, że to w trakcie realizacji to są zadania inwestycyjne, gdzie jest jakiś czasokres na wykonanie tego projektu, ale to też są zadania takie miękkie, które po prostu trwają do tej pory.
No bo sporo takich zadań jest faktycznie, które były zrealizowane stosunkowo szybko i one po prostu się toczą nadal, nie? I one są cały czas zrealizowane w ramach poprzednich strategii.
Tak, dokładnie. No tak jak na przykład zespół ekodoradców, powołanie go, czy wymiana kotłów.
Dobrze, ale powiedz mi, bo tych dokumentów dotyczących rozwoju miasta nie jest tylko jeden, to nie jest tylko strategia. Zresztą zespół, który prowadzisz, zajmuje się też planowaniem przestrzennym. Tych dokumentów, powiedzmy, pokazujących, w którym kierunku miasto się rozwija, jest sporo. To jest, nie wiem, wieloletnia prognoza finansowa, plany zagospodarowania, studium przecież, które uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, czyli dokument, który wyznacza jakby strategię rozwoju miasta, ale w tej płaszczyźnie, powiedzmy, urbanistycznej, czy tym, jak będzie budowla, nie wiem, budownictwo się rozwijać, czy komunikacja w mieście. Powiedz mi, czy wzajemnie te dokumenty się przenikają, one się uzupełniają, czy może w jakiś sposób w pewnych miejscach dochodzi do, nie wiem, pewnych rodzajów, nazwijmy to, spięć pomiędzy tymi dokumentami, że coś z jednej strategii wynika, co drugie jest z drugiego dokumentu raczej nie jest.
Zacznę od tyłu, nie powinno dochodzić do spięć między tymi dokumentami. Może dochodzić do spięć, jak rzeczywiście ktoś opracował dla siebie tylko i wyłącznie strategię i nie patrzył, czy tam dokument jakiś kierunkowy, a nie patrzył na to, co jest wokół niego, co jest od razu dla mnie błąd podejścia w ogóle do tworzenia takiego dokumentu. Strategia rozwoju gminy jest dla mnie dokumentem w teorii najważniejszym. On powinien wyznaczać nam cele i wpływać na wszystkie inne dokumenty, tak by chociażby na planowanie przestrzenne, czy na strategię rozwiązywania problemów społecznych, rozwoju infrastruktury itd., itd. To z tej strategii rozwoju tam powinniśmy określić, jakie mamy cele, jak chcemy wyglądać, no i dopiero drobnymi już innymi metodami, jak osiągnąć te cele.
Czyli jakby strategię rozwoju, którą w tym momencie opracowujemy, raczej trzeba stawiać na pierwszym miejscu spośród wszystkich dokumentów strategicznych czy rozwojowych miasta.
Zdecydowanie tak.
Powiedz mi, stosunkowo łatwo rozmawiać z ludźmi, w ogóle rozmawiać w jakimkolwiek towarzystwie o sprawach takich, powiedzmy, tu i teraz, nie? Że to są rzeczy, które są związane, nie wiem, z chodnikiem, z lampą, z jakimś problemem, który akurat w tym momencie ma miejsce i jego, powiedzmy, stosunkowo łatwo można zidentyfikować i rozwiązać. Natomiast w kwestii rozmowy o tym, jak miasto, to co powiedziałeś na początku, jak chcemy wyglądać w 2035 roku, to jest jednak dosyć mocno abstrakcyjne często pojęcie, no bo pewnie część z nas nawet nie wie, czy w ogóle będzie mieszkać tutaj jeszcze w 2035 roku. W jaki sposób rozmawia się o tak mocno dalekosiężnych planach? Czy ta rozmowa jest prosta, czy trzeba sobie po prostu, nie wiem, podzielić na mniejsze kawałki? Jak do tego podchodzicie warsztatowo?
No, przede wszystkim sama metodologia prac nad strategią. Zaczynamy od diagnozy. Jesteśmy na etapie diagnostycznym teraz, czyli badamy stan istniejący, badamy to, jak jest teraz u nas. Monitoring poprzedniej też strategii oczywiście mamy wykonany. No i też bardzo szeroko patrzymy, jak może wyglądać świat w 2035 roku. Czy sztuczna inteligencja zdominuje nasze prace, czy automatyzacja pracy, jak szkoły do tego mają się dostosowywać. No i przede wszystkim też planowanie przestrzenne, jak chcemy wyglądać w 2035 roku jako gmina Niepołomice. Mam świadomość, że o dokumentach tego typu perspektywicznych, mocno wybiegających do przodu, które oddziałują na nas bardzo istotnie, natomiast oddziałują nie w danym momencie, tylko ten dokument będzie na nas oddziaływał etapami i tak naprawdę okaże się, że w 2035 roku on na nas bardzo, bardzo mocno oddziaływał, no ale to wtedy już go <laughs> nie będziemy zmieniać, bo to już będzie za późno. Także no, tak naprawdę no, ja zachęcam mocno, żeby teraz już się angażować w to, dlatego też staramy się rozpowszechniać te informacje bardzo mocno i jak najwięcej osób zaangażować. Mieliśmy pierwsze badania fokusowe, wytypowaliśmy 5 takich tematów, które najczęściej nam się przewijają jako problemowe i wybraliśmy uczestników, nabór był otwarty, zgłosiło się ponad 100 osób na te fokusy. Wybraliśmy grupę około 50 osób i przeprowadziliśmy, bardzo fajnie to wyszło. No jeszcze nie mamy wyników, natomiast no jakby takie szybkie wypowiedzi od ekspertów mówią, że bardzo ciekawe wnioski tam padały.
Szczególnie, że tak prawdę mówiąc, to ten 2035 rok może przyjść szybciej niż myślimy.
No zdecydowanie, jak robiliśmy strategię w 2011 roku, ten 2020 rok wydawał się tak odległy, że no nie aż za bardzo, natomiast no teraz mamy 23 i Tak, przecież to 2011 to było kilka dni temu tak naprawdę.
No a tu jeszcze nie dość, że strategia zdążyła się skończyć, to jeszcze szybka
Była aktualizacja, tak.
aktualizacja strategii, ani się człowiek obejrzał, już no, trzeba robić następną, ale jakby jedną rzeczą jest to, żeby dotrzeć z informacją o tym, że ta strategia powstaje do ludzi, co oczywiście się dzieje, a drugie to to, żeby spowodować, żeby jednak każdy z nas zrozumiał, że to faktycznie to jest ważne dla ciebie, tak konkretnie dla ciebie to jest ważne, żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, bez względu na to, jak ono dalekosiężne się w tym momencie wydaje. Czy w ludziach jest takie przekonanie, że ej, może zobaczę na te warsztaty albo zobaczę, co jest przygotowane w tej strategii, bo chciałbym wiedzieć, w którym kierunku to miasto zmierza w rozwoju. Czy są takie głosy podczas tych fokusów, pokazują się?
Tak, natomiast ja bym cały czas prostował miasto i gmina, bo rzeczywiście.
Oczywiście, tak, naturalnie. To skrót myślowy. Nie?
Tak, natomiast no jest to istotne, ma znaczenie. Jakby tutaj rzeczywiście te osoby, które brały w fokusach i te wywiady, które przeprowadzaliśmy do tej pory, no to świadczą, że ludzie mają tą wizję miejscowości w najbliższej przyszłości. No też każdy, nawet jak sobie planuje swój rozwój czy swojej rodziny, to też patrzy w jakiejś tam perspektywie do przodu. No, także no tutaj też trzeba trochę wyjść szerzej, bo trzeba popatrzeć na gminę, ale no widzę, że ludzie mają to wyobrażenie i także cieszy mnie to. No i liczę, że to zaangażowanie w trakcie tych prac nad strategią będzie duże, tak żeby to była nasza wspólna strategia rozwoju.
A powiedz mi już tak, dzieląc na czynniki pierwsze, mamy tą strategię, prawda? I mamy ten codzienne zarządzanie miastem, które dzieje się tak naprawdę, czy na sesjach Rady Miejskiej, czy później realizując te uchwały, czy podczas normalnego zarządzania miastem, tak jak to robi urząd, czy burmistrz. Na ile zapisy takiej strategii wpływają na codzienne podejmowanie decyzji? Czy to jest tak, że faktycznie to nie jest tylko jakiś tam suchy zapis gdzieś tam w dokumencie, który wylądował na półce, tylko faktycznie to, co tam zostało wymyślone, czy to, co zostało zapisane w strategii, faktycznie wpływa na to, że ktoś codzienną decyzję podjął troszkę inną niż podjąłby, gdyby nie było tej strategii.
Przede wszystkim najważniejsze jest to, że strategia jest dokumentem bardzo przekonsultowanym i jakby <clears throat> określającym jak chcemy wyglądać w tym przypadku w 2035 roku i do tego, jak osiągnąć ten cel, czyli pewne zadania będą wskazane, które należy zrealizować, żeby osiągnąć ten cel, więc jeśli mamy daną strategię rozwoju, no to tutaj zarządzający gminą powinni realizować te zadania, które są wskazane w strategii.
Mhm. Przy czym
Do tego jeszcze jakby samo już później techniczne wykonywanie tych zadań, no jak się ma wpisane zadanie w strategii, to znacznie łatwiej jest pozyskać środki zewnętrzne na realizację tego zadania.
tak, bo to jest bardzo ciekawe, co powiedziałeś, bo faktycznie w wielu przypadkach warunkiem do uzyskania jakiegoś zewnętrznego dofinansowania, czy to na przykład unijnego, jest to, że dane zadanie po prostu spełnia pewne, znaczy wypełnia wymogi strategii, jest wpisane w strategię danego rozwoju danego miasta, a najlepiej w ogóle jeszcze województwa.
Dokładnie, bo jednak finansujący dane inwestycje chcą, żeby dane jednostki nie startowały do konkursu, bo są do wydania środki, można zdobyć dofinansowanie na byle co, tylko że rzeczywiście to realizacja tego zadania wynika z potrzeb i to zadanie pewnie tak czy inaczej byłoby realizowane, a można przy okazji pozyskać jakieś dofinansowania na to. To nie jest tak, że są do wydania środki, to robimy byle co, tylko to, żeby właśnie było zgodne z tymi naszymi celami.
No tak, bo patrząc zwłaszcza przez pryzmat jakby kosztów, bo patrząc na strategię, jak ona wyglądała do tej pory, rozumiem, że w nowej strategii również będzie estymacja pewnych kosztów związanych z realizacją zadań. To jeżeli by tak podsumować wszystkie te wydatki, które się wiążą z realizacją strategii, no to w znacznej większości są to wydatki na działania inwestycyjne, więc powiedzmy strategia w pewnym sensie jest również wieloletnim planem inwestycyjnym miasta. Czy tak dobrze to odbieram? Czy to jakby inwestycje są raczej, czy raczej strategia jest pewną wizją, a te plany inwestycyjne to raczej jest środek do osiągnięcia tych celów?
No, strategia zdecydowanie to jest środek do osiągnięcia tych celów, natomiast no, na pewno nie można się ograniczać do zadań stricte inwestycyjnych, bo też na pewno miękkie aspekty integracyjne, pomocy i tak dalej, to też na pewno muszą tutaj w strategii wybrzmiewać. To nie można być tak, żeby się tylko skoncentrować na działaniach inwestycyjnych, bo wiemy już, że to nie przynosi efektu. Musi też być do tego dodany ten aspekt, miękki aspekt społeczny, żeby coś zaczynało funkcjonować.
Wspomniałeś na początku o tym, że 80% zadań ze strategii jest realizowanych. W jaki sposób to się sprawdza? Jak się ewaluuje strategię? Jak się na przykład, czy są pewne mechanizmy, które powodują, że strategię można dostosować do zmieniającej się rzeczywistości? Bo jakby jeszcze ktoś mi, nie wiem, 4 czy 5 lat temu powiedział, że no spoko, macie strategię, ale za chwilę będzie ogólnoświatowa pandemia i wojna na Ukrainie, to raczej prawdopodobieństwo byłoby niewielkie, a tu się okazuje, że takie wielkie wydarzenia się wydarzyły. No i musi to wpływać na to, w jaki sposób miasto się rozwija. Czy są metody do tego, żeby takie strategie dostosowywać do zmieniającego się otoczenia oraz pewnie jeszcze ciekawe to, co powiedziałeś w pewnym momencie, chociażby pojawienie się bardzo rozbudowanych narzędzi związanych ze sztuczną inteligencją. Skąd wiemy, czy za jakiś czas pewne procesy związane nawet z administracją po prostu nie zostaną przez sztuczną inteligencję przejęte, nie? I to również pewnie w jakiś tam sposób wpłynie na realizację strategii czy na wizję rozwoju miasta.
W zakresie monitoringu no to mamy wskazane tam jakby <clears throat> łatwo jest zmonitorować, czy powstał węzeł, czy na autostradzie, czy nie powstał. Jest to 0 bądź 1, czyli 1 powstał węzeł. Natomiast no, dużo trudniej się monitoruje kwestie dotyczące na przykład miękkich projektów, organizacji imprez. To jest dużo trudniejsze raportowanie tego i dużo więcej pracy nas to kosztuje. Natomiast no, w zakresie takich działań inwestycyjnych, no to też nie tylko powinniśmy się koncentrować, czy dana infrastruktura powstała, czy nie, ale też następni uczestnicy, czy są, czy nie ma tych uczestników. I to też powinno się przekładać na to badania jakościowe, czyli satysfakcja i brak satysfakcji i tak dalej, i tak dalej. No to o wskaźnikach monitoringu to można godzinami rozmawiać.
No ale jak często taka ewaluacja ma miejsce? Raz do roku ktoś otwiera tą strategię i patrzy, nie wiem, leci punkt po punkcie?
Tak, najczęściej raz do roku to robimy.
Mhm. I to jest sprawdzane.
No i też ma to wpływ na zadania, na realizacje finansowe, czyli jak są środki wydatkowane.
No tak, no bo rozumiem, że ktoś, że jest zapisane, że powiedzmy, że będzie zapisane, że w 2030 roku ma powstać jakaś tam inwestycja, no to ktoś w tym 2029 planując budżet, powinien popatrzeć sobie tam do tabelki, tak, i zaprojektować ten budżet tak, żeby umożliwić finansowanie realizacji takiej inwestycji. Zgadza się to?
Tak, no i też jest drugi aspekt, czy strategia powinna nam usystematyzować pewne wydatki, no bo możemy sobie też zaprogramować, zamarzyć pełno inwestycji, no ale co z tego, jak wiemy, że i tak środków na to nie będzie, więc dlatego też strategia powinna nam złapać to, na co sobie możemy pozwolić finansowo.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, wychodząc troszeczkę wcześniej, no bo żeby zbudować tę strategię, żeby zbudować pomysły, czy i jeżeli tak, to jak głęboko jest dokonywana ocena aktualnego stanu, powiedzmy analiza tego, w którym miejscu w tym momencie my jesteśmy jako miasto i gmina oczywiście Niepołomice. Jak czy przygotowywane jest przy okazji coś w rodzaju takiego screenshotu z tego, słuchaj, miasto wygląda tak i tak, jest taki i taki stopień zadowolenia z danych usług publicznych i tak dalej. Czy to jest również częścią pracy nad strategią, czy to jest, czy jakby strategia tego nie obejmuje?
W strategii teraz na etapie diagnostycznym badamy różne wyniki badań wcześniejszych, samych już do aktualizacji strategii 2 lata robiliśmy badania mieszkańców, więc uznaliśmy, że przez te 2 lata raczej opinie się nie pozmieniały, do tego oczywiście uzupełniamy się badaniami przeprowadzonymi przez inne instytucje, chociażby jak Metropolia Krakowska, która chyba rok temu robiła swoje badania i one mniej więcej nam się bardzo zbiegają z tymi, co my mieliśmy 2 lata temu, więc tutaj uznaliśmy, że nie ma co kolejny raz ponownych badań robić. Natomiast no, rzeczywiście aktualizacja strategii powinna jakby nie, <clears throat> jakby żyjemy w dynamicznych czasach i no, przy okazji monitoringu też trzeba sprawdzać, czy to sytuacje otoczenia nie mają wpływu na nas tak diametralnie, że trzeba zupełnie inaczej podejść do strategii albo dodać, albo po prostu przejść proces jej aktualizacyjny. Tak jak chociażby to zrobiliśmy te 2 lata temu.
Mówiłeś o tym, że chciałbyś, żeby jak najwięcej osób wzięło udział w tworzeniu tej strategii, żeby po pierwsze jakby zrozumieli to, że to jest istotne, po drugie, żeby czuli pewien współudział w powstaniu tej strategii, więc również i w tym, w jakim kierunku ta nasza mała ojczyzna się rozwija. I w tym celu organizujecie serię spotkań Tour de Niepołomice, to swoją drogą pewnie taki mały mrugnięcie oczkiem z twojej strony, bo państwo może wiecie, może nie, ale Wojciech akurat jest aktywnym kolarzem. Stąd również pewnie nie bez przypadku ta nawiązująca do kolarstwa nazwa. Powiedz mi, ile...
Nie jestem autorem tego.
Nie jesteś autorem tego, proszę, ale zakładam, że nie protestowałeś.
Nie jestem autorem. Zdecydowanie nie.
Powiedz mi, ile tych spotkań będzie i jak można w nich wziąć udział, gdzie znaleźć informacje o nich?
Spotkania będą organizowane we wszystkich sołectwach gminy oraz na terenie miasta będzie też kilka spotkań. Od czwartku zaczynamy. Jest na naszej stronie internetowej, na Facebooku kalendarz, gdzie dokładnie, w których miejscach są te spotkania. Dodatkowo na Niepołomickich Błoniach w sobotę od godziny 10 będzie.
W sobotę zaznaczmy 22 lipca, dobrze mówię?
Tak, chyba tak.
Mhm.
Najbliższą sobotę zdecydowanie będzie takie duże śniadanie na strategiczne, będzie można było porozmawiać o całej gminie, będziemy przygotowani do tego, żeby właśnie nie tylko o mieście rozmawiać, ale też o sołectwach. Jeśli ktoś nie może wziąć udziału w tych wcześniejszych wydarzeniach czy późniejszych, to jak najbardziej zapraszamy w sobotę o godzinie 10 na Niepołomickie Błonia. Będzie tam można i porozmawiać z nami, i porozmawiać też z ekspertami.
Ile trwa stworzenie takiej strategii? Kiedy będzie gotowa?
Zakładamy zakończenie prac na wiosnę przyszłego roku, czyli tak naprawdę około roku trzeba liczyć na porządne przygotowanie dokumentu. Sam etap teraz diagnostyczny no, nam już trwa, no już w trzeci miesiąc wchodzimy, no i cały czas jeszcze nie jesteśmy nie skończyliśmy jeszcze pracy.
Mhm. I rozumiem, że strategia przyjmowana ostatecznie będzie uchwałą Rady Miejskiej.
Tak, tak jest, już jest podstawa prawna, jak wspomniałem na początku, także jest to już usystematyzowane, jak ma przebiegać proces. Tak naprawdę ten proces, który jest wymagany przepisami prawa, to my dopiero zaczniemy z początkiem przyszłego roku, bo to będą te oficjalne konsultacje społeczne. My wtedy już chcemy mieć to przekonsultowane i gotowy dokument, który tylko jeszcze raz zaopiniujemy i przekonsultujemy już ostatecznie, no i później przekażemy Radzie Miejskiej poddany do głosowania.
Czyli radni też się na etapie obecnym angażują w to, czy na razie jeszcze za wcześnie na...
Na razie jesteśmy na etapie diagnostycznym, więc jeszcze nie, ale liczę zdecydowanie na ich zaangażowanie. No, chociażby radni podejmowali uchwałę przystępującą, więc liczę, że wiedzą i że będą się angażować w ten dokument.
Okej, czyli najważniejsze, strategia do 2035 to jest naprawdę ważne dla każdego z Państwa. Można wziąć udział w jej tworzeniu, to nie jest tak, że ktoś ją gdzieś stworzy za naszymi plecami, to wszystko się dzieje jawnie. Strategia nie powstanie po to, żeby wylądować później na półce i żeby ładnie wyglądała i żeby się nazywało, że miasto ma, tylko faktycznie to, co będzie tam zapisane, będzie realizowane. No i co? I zapraszamy do współudziału w stworzeniu tego dokumentu, a koniec prac pewnie pierwsza połowa przyszłego roku. Zgadza się? Dobrze pamiętam?
Dokładnie pierwsza połowa, bardziej wiosna 2024 roku. Natomiast tak jak już powiedziałeś, zapraszamy teraz na spotkania Tour de Strategia od czwartku.
Kurde, Niepołomice chyba.
Tour de Niepołomice, tak, od czwartek, piątek, sobota, poniedziałek, wtorek. Na naszej stronie internetowej jest dokładny kalendarz, jak to wygląda.
W każdym turze jest dzień przerwy jakiś.
Dokładnie trzeba odpocząć.
<laughs> Okej. Dobrze, Wojtku, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Dziękuję za tą rozmowę. Życzę powodzenia oczywiście w tworzeniu tego dokumentu i pozwolę się jeszcze pewnie pod koniec roku spytać, jak Wam idzie. Mogę?
Jasne. Także dziękuję Państwu.
Fajnie.
Do widzenia.
Powodzenia. Cześć.